Ok, wróciłem z powrotem. Przed chwilą robiliśmy przegląd w ulu odkładowym. Teraz zajmiemy się tym skrajnym po prawej stronie ulem, tak zwanym przeze mnie nazwanym ulem miodnym. Miodnym z tego względu, że nie sądziłem, że tyle miodu będzie w tym ulu w okresie bodajże chyba maja. Ok. Robimy tą samą sytuację co tam, przy czym nasz ten ul składa się z dwóch korpusów oddzielonych kratą i w pierwszej kolejności podniesiemy ten korpus tak zwany z miodem i postawimy go tam na stole i będziemy robić analizę tego, co się dzieje w, w dolnej części naszego ula, czyli w rodni. Przyglądałem się, ostatni raz przegląd robiłem bodajże czwartego lipca. Dzisiaj mamy dwunastego sierpień, no to sporo, grubo ponad miesiąc czasu. No ale z drugiej strony, no co tu za przeglądy robić, skoro wiadomym było, że nie ma pożytku, więc nie ma tam za bardzo po co było zaglądać, chyba że z, y, analizować, czy ramki są w porządku, czy nie ma tam jakiejś motylicy, która nie zjada ramek. Dobra, spróbujmy podnieść, czy mi się uda, bo to wiecie, z, przełamać, przełamać, przełamać taki, taki ul to nie jest taka prosta, dziecinna sprawa. On jak jest przyklejony. O, dobra, poszło. I druga sprawa to jest zdemontować jeszcze kratę odgrodową, która jest na spodzie, a która może być, która może być ta krata odgrodowa przyklejona tutaj do tego ula, nie? I to też mogę mieć z tym problem, no ale dobra, spróbujmy. Widzicie, jaki jest ruch? Ta krata nie chce mi odejść. Muszę trochę przytrzymać, a jednocześnie zdemontować tą kratę. Przytrzymać górny korpus, o widzicie? To nie jest nic fajnego, ale jest ciężki, jest ciężki, jest ciężki, jest ciężki, jest bardzo ciężki. To by oznaczało, że żarcie jest. Czyli takie, które będzie można odwirować. Ale na spokojnie. Nie ma się co za bardzo cieszyć. Znaczy jest uciecha, bo to by oznaczało, że pszczoły mają zmagazynowane żarełko.
I nie ma potrzeby ich dokarmiać. Aczkolwiek z drugiej strony wiem, e, wiem taką sytuację, że e, możesz mnie, Elvis, poprawić, że tu sobie przyniosłem taki zestawik, widzicie, że e, matka podobno jest w stanie wywąchać, czy jest przypływ, czy nie ma przypływu środków i w związku z tym stwierdzić, aha, jeżeli, jeżeli nie ma, yy, nie ma przychodu, nie ma nektaru, to nie będę czerwić. Prawda? Czyli, czyli w taki sposób pszczoły analizują, yy, czy się dalej yy, w tym momencie odbudowywać, czy chwilowo wstrzymać yy, dalszy rozwój, prawda? Stąd gdybym, powiedzmy, dawał pszczołom yy, na przykład ten syrop taki wykonany własnej roboty, no to mogłyby twierdzić, że cały czas mają pożytek i matka cały czas nic innego by nie robiła, tylko by czerwiła. A że matka, powiedzmy, nie widzi tego, mimo że mają jedzenie w ulu, ale nie widzi, że jest, że jest przychód jedzenia, no to stwierdza, ok, muszę ograniczyć czerwi, czerwienie. No, ale to jest, to jest taki, taki mój wywód. Z jednej strony byłoby to racjonalne. Jak nie masz pieniędzy, to siedź na dupie i nic nie kupuj. Masz pieniądze, no to możesz wtedy kupować, co ci się podoba, na tyle, na ile ich masz tych środków, nie? Tak samo pszczoły. To są jednak mądre stworzenia. No, to mi, te, tak jak mówię, to mi nie jest potrzebne, nie zbieram tego. Jak ktoś zbiera, to cieszę się. Mi to nie jest potrzebne. Pro, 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 propolis nie jest mi on potrzebny w żaden sposób. Ale to do każdego należy decyzja, czy zbiera, czy nie zbiera. Ja nie zbieram. Ok. Kratę sobie już odłożę. Tutaj mam już wolny korpus.
Do którego mogę sobie włożyć pierwszą rameczkę. A, jak już tu jesteśmy, to przy okazji, no nie przy okazji, tutaj też trzeba wziąć i trochę ogarnąć temat, żeby mógł zajrzeć tutaj do środka, bo inaczej, jeżeli tego nie wykonam, no to niestety, ale mi się nie uda zrobić przeglądu. <clears throat> Dobra. Druga jeszcze strona ramek do, do zbicia. No i okej. Można powiedzieć, że w ten sposób mamy czysto, czystą górę i możemy teraz dokonać analizy tego, co się dzieje tutaj w ulu. Widać, że każda uliczka jest pszczołami zajęta dosyć solidnie. Zobaczmy, jak to się ma tutaj. Muszę przytrzymać ten ul, żeby tą ramkę wyciągnąć, bo się przykleiło lekko. No i zerknijcie sami. Jest wrzawa? Jest wrzawa. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. No to powiem wam tak, jest ruch, jak widzicie. Czy są to jakieś knotki? Nie, tu knotków nie widzę. Widzę ogólnie duży ruch pszczół. Szybko chodzą, lekko się denerwują, ale widzę, że też mają tutaj pusto, jeśli chodzi o jedzenie. Druga strona ramki też widać, że jest bardzo dużo pszczółki. Bardzo dużo, ale nie widzę, żeby to była gdzieś matka. No nie wiem, co robić, czy zostawić tą ramkę, włożyć z powrotem, ale chciałbym kolejną zobaczyć w ulu.